Witam Państwa serdecznie. Chciałbym pokazać dzisiaj dziwne zegarki. No, nie ukrywam, że zegarki to jest mój główny konik zainteresowań, więc będę co pewien czas Państwu o różnych zegarkach opowiadać. Może na początek taki zegarek budzik. Jest to zegarek zrobiony w kształcie pocisku. Jest on oczywiście związany z pierwszą wojną światową, bo model tysiąc dziewięćset czternaście. Jest oczywiście tutaj klasycznie nakręcany jak normalny zegarek. Jest zrobiony przez firmę Gustawa Beckera w Świebodzicach i jak się on chodzi, to po prostu te tabliczki z cyframi godzin i wieniec z cyframi minut się przesuwają, czyli jest to coś rodzaj tak zwanego digitala, czyli tam, gdzie się cyfry pojawiają w okienku. Jest to niezmiernie rzadki model zegarka. Obok mamy też ciekawy zegarek w kształcie lusterka. Jest to luksusowy zegarek firmy Jaeger, który był montowany w samochodach i po prostu w miejsce lusterka wstecznego montowano tego typu lusterko, które dodatkową funkcją miało tak, że w centralnym miejscu był zegarek i oczywiście było to wyposażenie bardzo luksusowych samochodów. Jednym z też ciekawych zegarków jest taki zegarek wartowniczy. Jest to taki wielki buksiol, który posiada tutaj w środku mechanizm i taką tarczę. I wartownik, który chodził po terenie i sprawdzał, czy nikt się gdzieś tam do magazynów nie włamuje, musiał co pół godziny czy co godzinę specjalnym kluczem, który znajdował się tylko w tym miejscu, gdzie musiał być, przekręcić ten zegarek i tu się pokazywał znak na tej tarczy. Coś jak tachograf i rano przełożony wartownika mógł sprawdzić, czy on wszędzie o tych poszczególnych godzinach był, bo gdyby nie był, to by nie było to wybite na tej tarczy. Jeżeli chodzi o zegarki użytkowe, no chciałbym też pokazać bardzo ciekawy zegareczek, który jest, był robiony przez firmę w Warszawie. Jest to zegarek do liczenia czasu trwania rozmowy telefonicznej. Po prostu w ten sposób zegarek startował i już zaczynał chodzić. Można było go oczywiście zastopować, ale nie to jest istotne. I on informował kogoś, kto użyczał telefonu do rozmowy telefonicznej, ile minut trwała rozmowa i tyle za to trzeba było zapłacić.
Ciekawym też zegarkiem jest taki stempel. Jest to stempel, który inform-, tak dzisiaj się, jeżeli przychodzi jakaś korespondencja do firmy, to daje się stempel z datownikiem i tutaj chodziło o to, że można było podbić, o której godzinie to jest zrobione. Normalnie te godziny są w formie cyferek, tak jak mówiłem, jako digital, a to jest ewenement z uwagi na to, że tu jest normalna tarcza zegarowa z normalną wskazówką i jak chodzi ten zegarek, to chodzi też tutaj ta wskazówka na stemplu i przybijając ten stempel możemy dokładnie oznaczyć, o której godzinie ten stempel był przybity, nie tylko o której godzinie, ale czy po południu, czy, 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 czy przed południem i jeszcze dokładnie tutaj się ustawia datę. Ciekawym zegarkiem jest też taki zegarek, który był montowany na tablicy rozdzielczej w samolocie. Jest to specjalny zegarek, na którym, którym liczono czas lotu, ponieważ wiadomo, samolot ma paliwa na dwie godziny, na trzy godziny i bardzo istotne jest nie tylko wskazanie zużycia paliwa, ale też wskazanie, jak długo trwa lot. No, na pewno ciekawym zegarkiem jest ten chyba tutaj najmłodszy z tych wszystkich zegarków, bo to jest zegarek z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, jeszcze mechaniczny zegarek, ale jest, proszę zwrócić uwagę, dwudziestoczterogodzinny. Jest to specjalny zegarek, który był montowany w łodziach podwodnych, ponieważ będąc w zanurzeniu nie wiadomo, czy jest dzień, czy jest noc i czas na okręcie podwodnym jest liczony według dwudziestu czterech godzin. Jeżeli chodzi o takie drobiazgi, to chciałbym też pokazać bardzo ładny mechanizm zegarka. Proszę zwrócić uwagę, że całe to wnętrze zegarka jest bardzo bogato grawerowane, czyli nie tylko zegarek jest ładny, ale i wnętrze jest ładne poprzez wykonanie takich wspaniałych grawerunków. Ciekawym zegarkiem jest zegarek ośmiodniowy. Jest to zegarek specjalnie w ten sposób skonstruowany, że cała średnica zegarka jest też średnicą sprężyny i po nakręceniu, nie ukrywam, że bardzo długim, ten zegarek chodzi osiem dni. Jeżeli chodzi o takie ładne drobiazgi, to jeszcze pokażę bardzo ciekawy zegareczek, który jest montowany w zapalniczce. Proszę zobaczyć, przedmiot powszechnego użytku, zapalniczka, a w nim jest zegarek. Pani, która idzie na bal, bierze ze sobą torebkę balową. Jest mała, elegancka torebka balowa, którą oczywiście możemy otworzyć. W środku mamy lusterko, mamy pomieszczenie na puder, mamy pomieszczenie na jakiś inny dodatek, na chusteczkę, który jest potrzebny, a w ten sposób tu na zewnątrz mamy jeszcze zegarek i wiemy, czy jeszcze będziemy dwie godziny, czy trzy godziny tańczyć. Jest to bardzo, bardzo istotne.
Chciałbym Państwu pokazać przedmiot też nie za bardzo stary, ale bardzo ciekawy z uwagi na to, że jest to bryloczek z zegarkiem, oczywiście maluteńki. To jest zegareczek takiej szwajcarskiej firmy Rivet, która do dzisiaj robi wspaniałe różne rzeczy, ale on ma jeszcze dodatkowo ma pozytywkę, czyli ma on dodatkową funkcję wydzwania na melodię, ale specjalnie pokazuję to w oryginalnym pudełku i z oryginalną taką metryczką, ponieważ jako przedmiot kolekcjonerski przedmioty w oryginalnych opakowaniach są zawsze o, o jakieś pięćdziesiąt czy o sto procent droższe, więc jeżeli mamy ładny przedmiot, to zachowujmy te opakowanie, czasami nawet, jak ja to mówię, paragon zachować, bo jest to naprawdę rzecz, która w przyszłości będzie miała wpływać na wartość tego przedmiotu. Na sam koniec chciałbym Państwu pokazać maluteńki zegarek. Jeden z najmniejszych takich zegarków, jaki w ogóle, powiedzmy, może być. Jest to zegarek do butonierki. Od razu mówię, tutaj w klapie w marynarce mamy taką dziurkę. Jeżeli teraz wepchniemy sobie ten zegarek tutaj w to, to będziemy mieli zegarek w butonierce. To jest ta nazwa butonierka, to jest stara francuska nazwa. Panie kiedyś przy sukniach balowych nosiły tutaj butonik, czyli taki malutki wazonik na kwiaty, a później w tą dziurkę wkładano różne, powiedzmy, i kwiaty można włożyć, można włożyć jakieś odznaczenie lub też tak zwany butonowy zegarek. Bardzo serdecznie dziękuję.